Kalendarz adwentowy. 10. dzień Adwentu. Cieszy się bardziej. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Słowo. Cieszy się nią bardziej niż 99, które się nie zabłąkały. W logice Boga jedna zagubiona owca waży więcej niż 99 w porządku. Nie dlatego, że jest lepsza, ale dlatego, że jest w potrzebie. Adwent przypomina nam, że Bóg ma serce, które reaguje na braki. Szuka, aż znajdzie, woła, aż usłyszysz. Niesie, kiedy nie dajesz rady iść. Dla Boga twój jeden krok w Jego stronę jest powodem większej radości niż wszystkie twoje sukcesy razem wzięte. Jego miłość nie jest dla idealnych, jest dla zagubionych, zmęczonych, słabych. I to jest najlepsza wiadomość Adwentu.
Gloria, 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 Gloria.